Witam Państwa bardzo serdecznie w Plattówce. Jest to moje wymarzone miejsce na ziemi. Mam nadzieję, że zechcecie tutaj przyjeżdżać i chętnie się nim z Wami podzielę. 20 lat przyjmuję gości. Do dyspozycji mam pokoje gościnne i domek wakacyjny. Łącznie wypoczywa u mnie nie więcej niż 18-20 osób. Myślę, że atutem tego miejsca jest jego położenie poza wsią, w przepięknej, malowniczej dolinie z prywatnym jeziorkiem ponad 2-hektarowym, a także to, że bez przerwy od 1999 roku utrzymuję certyfikat gospodarstwa ekologicznego. No a taką moją pasją jest gotowanie i przyrządzanie różnego rodzaju przetworów, konfitur, więc mam nadzieję pobyt Państwu osłodzić. Wkoło miejsca, w którym mieszkam, czyli Gierzwałdów w gminie Grunwald, jest szereg atrakcji, które są może mniej znane, ale szalenie interesujące właśnie poprzez to, że możecie czuć się, jakbyście odkrywali nowe miejsca. Jest już bardzo dobrze wyposażona baza hotelowa, hotele i hotele spa, ale są też unikalne uroczyska, piękna przyroda, źródliska Drwęcy.